Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Piosenki dla dzieci.
Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie Jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Siema. W ogóle na nowym kanale, ale wejdźmy tutaj na, gdzie jest live'ik. Nie, kamerka. <clears throat> A w ogóle pozwólcie, że tutaj będzie napis do Brawl Talka, ale no dobra, wiecie co? Nic się nie stanie, jak usunę. Najwyżej na ostatnią chwilę przed Brawl Talkiem kiedyś. Pozwólcie mi go, że go usunę. Napis do Brawl Talka też go usunę. Jak to się usuwa? Dobra. Możemy zacząć live'a. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że live'y powracają.
Trzymasz cały świat.
Święty. Piosenka jakaś leci, Jezus. Ja jej nie słyszę. O. Pozwólcie mi założyć słuchawki. Wziąć te czy inne? Och. Dobra. Wziąłem sobie słuchaweczki, żebym mógł słyszeć donaty, że się nie okazało, że będzie jakiś donate. W ogóle zauważyliście ten piękny overlay. Na tym live zrobimy premierę do transmisji tej, wiecie, na Brawl Talka, więc może dzisiaj no mało rzeczy będzie się działo. Ej, widzę, że ładnie nawet tu jest. Czekajcie, pozwólcie mi założyć słuchawki, więc czekajcie. Zaraz wracam. <clears throat> Dobra, tutaj trzeba dać Bluetooth. O, zapomniałem podłączyć. Albo są było podłączone.
Mocny. Taki
No widzowie, są malutkie problemoski. Bo się połączył do czegoś innego. A ja nadal nie mogę znaleźć moich słuchaweczek. Nie wiem, jak to widzowie działa. No próbuję się połączyć. Dodaj urządzenie Bluetooth. Może znajdę. Może fale radiowe. Znajdą moje słuchaweczki. <clears throat> Dlaczego nikt nie dołącza na te moje live'y? No, dlaczego mi się cały czas to połącza? Nieznane urządzenie to są jakieś. Ach, te słuchawki. Podoba mi się to. Nie słyszę tutaj, to przepraszam, ale po prostu ja tutaj się kłócę z słuchawkami. Nie no, ktoś niech dołączy na live'a. Tutaj niczego nie będzie na tym live'ie, zaraz się okaże. Czekajcie, zobaczymy, czy ktoś już dołączył. Chodzi, ktoś już widział shortsa, bo mi się wydaje, że chyba jeszcze nikt. A czemu mnie wylogowało z YouTube'a? Czy ja się wylogowałem? No nie gadaj, że się wylogowałem. Nie no, wylogowałem się na YouTubie, to fajnie. Live'ik jest taki szczęśliwy. To ja normalnie jestem królowa Elżbieta. Źle kliknąłem przycisk. I teraz mi tutaj już każą się logować, więc zniknął live. Zniknęło. Zniknęło wszystko. Live'ik zniknął.
Zaloguj się. Zaloguj się, kupi YouTube. O, działa? Dobra. Jest jednak transmisja. Zawiesiło mi się coś. Ach. No, słuchajcie. Te live'y youtuberskie są trudne czasami. To nie jest tak, że live'y są łatwe. Nie no, jeszcze mi wszystkich kont wylogowało. Te konta są dla mnie ważne. <clears throat> Tak się zaloguję na nie po prostu. To nie ktoś w ogóle oglądał tego shortsa. Informacji o live'ie.
Słuchajcie.
Nie, no oczywiście, że nikt. No dobra, będzie.